Take a seat here. Yeah, now eat shit and die. No to jestem w backroomsach. Trochę tu żółto, ale okej. Hello! Yo man.
Hey, yo.
What's going on here? What? Where did you go? No popatrz, kurde, uciekł sobie gdzieś. To co można tu robić w sumie? Nie wiem. Mogę lutnąć to. Okej, klikam E i się lutuje, dobra. Niestety tu będzie duży ping, bo serwer jest w Ameryce. E, mam tę rzecz? Śrubokręt. O, patrz. Normalnie śrubokręt. Okej, jakiś ziomek sobie umarł. Co to jest? E, Red room. Okej. No trochę tu czerwono, faktycznie. No, za, za czerwono jest tu zdecydowanie dla mnie, już mnie oczy bolą. O, jakiś ziomek.
What up?
Cześć! I mean, uh, hello? Wait!
Go to the fun room?
What?
Wanna go to the fun room?
Czekaj, ja w ogóle nie słyszę, co on mówi, bo za cicho gada, czekaj. Jak się robiło, żeby mikrofon był głośniejszy?
You don't know what you're doing, right? You
O, voice scale! Już wiem, pamiętam. Dajmy na jeden i pół jednak na razie. Może będę coś słyszeć. Dobra. Jedziemy na przygodę. Ja chcę jakąś brońkę dostać, żeby kogoś R D M-ować. Ponieważ największą frajdę w Gmodzie ma się wtedy, kiedy się R D M-uje lu-, randomowych ludzi. Fajna muza. O! Wow, hello! What are you? Co to za dziwny ziomek? Au, ty! Ja ci dam. Yeah, thank you, man.
Yeah, yeah, careful.
Czemu nie mogę wziąć tasaka jego broni? Oto znowu zaraz ci wpierdzielę. Come on. Damn it. I zaczynam od nowa? Kurde. Hey, man. Yo, man. Czemu on awczy? Mogę go zabić? O, mogę. <laughs> Us. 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 Pfu. No. Dawaj lód. Proszę, daj mi jakąś brońkę. Wow. Okej. E, łopata. Jasne, czemu nie? O, przyda się. A to co? Owner? Tutaj można mieć jakieś domy? W backroomsach? Dobra, jeszcze raz tutaj. Znowu ten pajac mnie ściga. Spadaj! Get lost, man. Yo, man, help, help me.
Good shot. Co to jest? This is a final level implemented. Okej. Mogę coś dać? Nie mam nic w banku, ani w inventory. Au, no pajansie. Czemu mnie bijesz? Kurde, no. Super. <laughs> Ty, to jest ten sam gościu, którego zabiłem. To? Co to? O. Hej. Co, no głuchy jest? What are you doing? Coś pisze. O, Polak. Co ty tu robisz? No to szukaj dalej. Nie spodziewałem się szczerze znaleźć tutaj kogoś z Polski. No ale dobra. Może w tej szafce jest jakaś, jakiś pistolet. Serbu... Co? <gasps> Jest! Jest, tak! Tak! Mam. Mam brońkę. Mogę nawet założyć coś. Dobra. Okej. No, to teraz się zabawimy. Ej, kolego. Kolego. Wszystko będzie dobrze, nie martw się. O ty... Ty... Co on mnie bije, no. Fuck you. Kurde, ale ja mam cela, no. Hello.
Uh, I'm sorry, I don't speak, um...
Sorry for that, this guy tried to R D M me.
Yeah, you're good. Don't worry.
Mogę pojechać tym autkiem? Chyba to byłoby zbyt zajebiste, no. Niestety auta to tylko propy w tej grze. O. Infinite Apartments. W końcu się wydostałem. Wow. Mech Science Division Spawn. Okej. Co tu jest? Nie mogę wejść. Research. A. Nie wiem, czy to słyszycie, ale taki dziwny dźwięk jest. Taki bardzo cichy.
Oh, the pool rooms! God damn it.
O, hey man.
Hey.
Yo man. Do you recognize this view? No? What a shame. Mam ochotę go zabić. Mogę to zrobić? Hey man, uh, follow me. Follow me somewhere. Take a seat here. Yeah, now eat shit and die.
Hey man. Don't worry. I am friendly. I swear, really. Are there any monsters living here? Okay, I'm going to kill them now, don't worry. Um, o, to jest jakiś potwór. Hey man. No tu jest jakiś potwór głupi, ale nie da się go zabić w ogóle. Umieraj. Ile ty masz H P? Dobra, policzcie. O, co on tu rzucił?
For the end, this ain't very endish, now is it? Aha!
Excuse me? What did you say to me?
This place, this place is gay. Ugh.
What did you say?
Look at this fool. Doesn't do anything against me.
Yeah, I know, he... O! Ty zabił go!
I killed him!
You killed him!
It was said they were invincible. I am the best.
Yeah, they were lying apparently. Au! Ty, co? Nie! Zabił mnie. Jestem na dole. Hey man, can you say something? Come on! Quit A F K Incorporated. Wow, nice gun. Can I have it? Can I have your gun? A ta? Nie mogę? To zaraz zobaczę, że będę mógł. Chodź tu! Chodź tu! No. Chodź, że... Zabiję cię, no.
Hey, stop trying to hit people.
Kurde, no nie. O, o kurde, jackpot normalnie. O tak. I to ten dobry shotgun. O, to ten potwór, chwila, mamy. Zaraz mu tam uśpię go. No. Teraz jeszcze tylko amunicję potrzebuję do szczęścia. O, normalnie jak na zawołanie. Ja to mam szczęście. O, znowu ty. Au! Pając się. Ej, jesteś gruby, byś... Nie mogę przez ciebie przejść. A co to? A? N P C? O, tu, tu, nie! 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 No, co za gówno, popatrz. Utknąłem w tym czymś i straciłem wszystko, co miałem. Can I have your hammer? Hello? No, why not? Give it to me.
Kurde. Jest. Dobra. Na razie taki pistolet będzie musiał starczyć. O! No, co za pajac próbował mnie zabić. A to co to? Mappers level pięć? Motywacyjny, nawet motywacyjna statua. Zobaczmy, czy mnie jakoś zmotywuje. Nie pomogła mi ani trochę. No muszę powiedzieć, że ten serwer nie jest taki zły. Jak na razie. Myślałem, że jakoś szybciej, nie wiem, dostanę bana za te R D M-y, ale widocznie nie. O rany, jak się stąd wydostać? Pomocy. Dobra. No to chyba już mój koniec. Utknąłem to na zawsze. Teraz tu umrę sam. No trudno, tak bywa, co nie?